Prezydent miasta zapowiadał, że będzie rewitalizacja cennego zabytku w Pile. No to wielka radość. dziesięć lat żeśmy na ten moment czekali. Obiekt się walił. Te tutaj elementy były po, pouszkadzane. Było dużo ubytków metalowych. Także naprawdę wiele lat czekaliśmy na to, żeby ten remont się wreszcie odbył. Przeznaczyło, gmina Piła przeznaczyła na remont dwieście trzydzieści tysięcy. Według mnie to duża kwota. I taka altanka metalowa, no, powinna być perełką po remoncie.
A jak jest?
A przyszedłem tutaj dwudziestego czwartego stycznia po odbiorze technicznym, po, pro, po protokole, który otrzymałem z zarządu. No i po prostu nie mogłem uwierzyć własnym oczom. Tak po ludzku to po prostu zwykła, zwykła fuszerka, tak? Tutaj obok są altanki na działkach. To są ładniejsze. Ludzie się bardziej starają, e, mając budżety dwieście złotych, dwa tysiące złotych. Tutaj gdybyśmy zaprosili wolontariuszy ze szkoły mechanicznej, gdyby przyszli tutaj ze szczotkami metalowymi, oczyściliby to wszystko. Ubytki metalowe można by było wspawać, nity, te ozdobniki i, i naprawdę, gdyby ktoś serce przyłożył do tej, do tej pracy, a nie tylko dwieście trzydzieści tysięcy, to mielibyśmy piękny, zrewitalizowany zabytek w mieście Piła.
A jak to wygląda na chwilę obecną? Jakie są braki? Czego nie zrobiono? Co można by było zrobić?
Proszę pana, proszę sfilmować czy sfotografować. Tutaj nie ma bardzo dużo takich elementów dekoracyjnych, metalowych, które po prostu no, cieszą oko i, i, i właśnie świadczą o tym, że są, że są zabytkiem i powinny być chronione. W ogóle nie zostały uzupełnione. Nawet takie drobne sprawy jak nity, tam za dwa złote można, wie pan, kupić i, i je wspawać i, i nie, nie byłoby żadnego problemu. Ale nie żałowano pieniędzy na farbę. Farby tutaj wylano sporo.
Żeby zamaskować?
Nie wiem, czy, czy zamaskować, czy takie poczucie estetyki. Wie pan. Jeżeli ktoś się nie zna, nie jest, nie jest osobą, że tak powiem, wdrożoną, to wie pan, no różne rzeczy się podobają, tak? Jeden lubi disco polo, drugi lubi muzykę klasyczną, ale od tego są urzędy. Miasto, konserwator zabytków. Mamy tutaj w Pile osoby, które skończyły szkołę w Toruniu. Mamy Towarzystwo Miłośników Miasta Piły. Mamy ludzi, którzy się na tym znają. Wystarczyło ich tutaj zaprosić, poprosić, pewne rzeczy zrobić w konsultacji z, Nie trzeba zwiększać budżetu. Wielu ludzi zrobiło to z miłości do tego miejsca, do parku, do Piły.
Zakres prac związany z remontem tej altany został określony w programie prac naprawczych zabytku, który został opracowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Obejmował on, można powiedzieć, główne cztery zakresy prac. Począwszy od robót fundamentowych, możemy to wyodrębnić jako pierwszy związany z oczyszczeniem warstwy fundamentowej, oczyszczeniem opaski zewnętrznej betonowej, która została w niewiadomym okresie, że tak powiem, wykonana, dojście do ław fundamentowych, oczyszczenie fundamentów, zabezpieczenie ich w sposób zalecany oraz zastosowanie środków mineralnych, wykonanie izolacji pionowej, zastosowanie opaski, która ma zabezpieczyć przed, czy, czy, czy odprowadzać wody opadowe, które się znajdują. Także to były takie te główne założenia tych prac, powiedzmy, ziemnych. Następnym elementem były roboty związane z oczyszczeniem powierzchni cegieł, które znajdują się tutaj poprzez zastosowanie środków dezynfekcyjnych, później pudrowanie na sucho ze względu na bezpośrednie sąsiedztwo zbiornika wodnego, czyli pudrowanie, czyli wykonanie tak zwanego piaskowania, następnie usunięcie cegieł, które zostały zdegradowane oraz poprzez wykucie, następnie usunięcie spoin znajdujących się w sąsiedztwie, wprowadzenie nowych. Oczywiście wszystkie środki były dedykowane, jasno określone w tym programie, o którym wcześniej wspomniałem. Zabezpieczenie następne tych cegieł. Trzecim etapem, który możemy tutaj wyodrębnić, to były prace związane z e, powiedzmy oczyszczaniem e, czy zabezpieczeniem tych wszystkich elementów stalowych i żeliwnych znajdujących się powiedzmy pod bezpośrednim, e, bezpośrednio pod dachem. E, Te elementy między innymi, prace te obejmowały między innymi pobranie struktury barw oraz na podstawie badań laboratoryjnych określono stopień pierwotny, czy barwę pierwotną tego całego elementu. Dodatkowym elementem potem oczyszczeniu było już późniejsze zabezpieczenie, odtworzenie tych brakujących elementów, które na, na przestrzeni dziejów uległy zniszczeniu, czy też nie znajdowały się już tutaj, naniesienie tej farby, która tutaj w uzgodnieniu z panią konserwator oraz na podstawie tych badań, o których wcześniej wspomniałem, została określona. No i kolejnym czwartym elementem były te prace związane z poszyciem dachu, czyli odtworzeniem, zabezpieczeniem, wprowadzeniem tych zdegradowanych połaci miedzi oraz oczyszczenie tych wszystkich tlenków, które znajdowały się w tym poszyciu.
Te prace kosztowały ponad dwieście dziesięć tysięcy złotych. Czy wy jesteście zadowoleni z prac, które wykonała firma?
Procedura wyłonienia wykonawcy była transparentna i była związana i przeprowadzona na podstawie prawa zamówień publicznych. Był to przetarg nie, nieograniczony. Wpłynęły w tym postępowaniu trzy oferty do nas. Oferta, z którą, czy wykonawca, z którym podpisaliśmy, złożył najtańszą ofertę. Dodatkowo gwarantował nam czterdziestoośmiomiesięczny okres gwarancji na wykonane prace.
Pozostałe dwie oferty były o wiele droższe, około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy złotych. Także tutaj te ceny, które mieliśmy możliwość porównania, są cenami rynkowymi, a nawet niższymi od tych, które w, w momencie ogłaszania przetargu czy też rozstrzygania były dostępne na rynku.
Czy macie jakieś zastrzeżenia do tego wykonawcy, do wykonanych prac?
No, ja chcę podkreślić, że to był remont. My nie robiliśmy tej altany na nowo, nie burzyliśmy jej, nie wprowadzaliśmy elementy, które były stalowe, były do zachowania, do oczyszczenia. Wiadomo, zawsze może, mogłoby być lepiej, ale tutaj biorąc pod uwagę przeprowadzone i przede wszystkim zapisy wynikające z tego planu prac konserwatorskich, o którym mówiłem na wstępie, e, uzgodnień, które prowadziliśmy bezpośrednio z wojewódzkim konserwatorem zabytków, także efekt finalny, który jest, jest zgodny z tymi założeniami i przedmiarami robót, które wynikały z tego programu prac naprawczych.
Rozumiem, że ten etap remontu już się zakończył i, i to jest koniec na chwilę obecną.
Jeżeli chodzi o samą altanę, możemy powiedzieć, że tak. Tylko wiadomo, teren przyległy, który znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie, zostanie też zrewitalizowany. Mam tu na myśli wprowadzenie zieleni, ożywienie tego elementu, wprowadzenie żywopłotów, ale wiadomo, biorąc pod uwagę ten element przyrodniczy, który mamy teraz i zimę, no, no, no nie wprowadzamy takich prac, takie prace są nieprowadzone, wiadomo, nawet tutaj widzimy, jeszcze jest też budynek, czy tam pomieszczenie, które zostało przez pracowników wykorzystywane, ale biorąc pod uwagę ten wysoki poziom wód gruntowych, który jest tutaj, nie ma możliwości do momentu zamarznięcia, żeby tego to bezinwazyjnie, że tak powiem, nie usuwać. Nie? Także no to powiedzmy, no tak to wygląda.
Jesteśmy mieszkańcami Piły i chcielibyśmy, żeby ten obiekt naprawdę był wizytówką, tak jak świadczą o tym nasze publikacje.
A jakby to podsumować, jak ten obiekt wygląda na chwilę obecną, na dzisiaj?
Ja bym go przykrył workiem, najlepiej czarnym, zmusił wykonawcę do reklamacji, żeby w ramach tych dwustu trzydziestu tysięcy zrobił chociaż to, czego do czego zobowiązał się w umowie. I bardzo bym sobie życzył, żeby zamawiający, czyli Zarząd Miejski i miasto Piła, byli, byli krytyczni.
siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Na komputerze, tablecie i smartfonie. Najnowsze informacje z regionu.